Tak, miałem okazję współpracować 2 lata w Chemiku Police z trenerem Akbasem oraz z asystentem Przemkiem Kawką. I <laughs> myślę, że wiedza na swój temat na pewno jest do wykorzystania w obie strony, ponieważ dobrze się znamy. Wydaje nam się, że zespół chorwacki dobrze znamy. Zespół, który od maja tak naprawdę gra bez przerwy, ponieważ w maju grali Złotą Ligę, później grali Igrzyska Śródziemnomorskie, Challengera do Ligi Narodów, kwalifikacje do Mistrzostw Europy i teraz czas na Mistrzostwo Świata. Główną zawodniczką jest na pewno Samantha Fabris i zespół, który też bazuje na dobrych środkowych, Bożanie Butigan i Samadan. Zespół, który na pewno gra szybką piłkę do skrzydeł oraz bazuje na tych dobrych środkowych, ale jest to na pewno też zespół, który gra jedną szóstką, także są zgrani, ponieważ już od maja grają, ale tak naprawdę mają wąski zespół i nie mają dużo zmian, także kluczem będzie wyeliminowanie jednej z ważnych zawodniczek i wtedy to nam ułatwi grę na pewno. To jest zespół, w którym na pewno musimy dobrze zagrać blokiem, ponieważ grają dużo kombinacyjnej gry, głównie w jednym ustawieniu, gdzie atakującą Fabris wykorzystują tak naprawdę jako środkową, atakuje ze środka boiska i tutaj na pewno będzie kluczowa gra w naszym systemie blok obrona.
No i jest to dla nas troszkę nienaturalne, że zaczynamy pierwszym meczem nie u siebie, ale gdzieś myślę, że jesteśmy przyzwyczajone do tak dużych hal. Nasze doświadczenie meczowe pozwalało nam na granie na przeróżnych halach, więc myślę, że to nie będzie dla nas problem. Na maksa się musimy skupić na naszych rzeczach, na naszych atutach i to nam pomoże wygrać z Chorwacją.